Siema widzowie, lecimy z następną gierką. Rywal, z którym raz grałem i przegrałem. Wrzucimy sobie znowu, wrzucimy sobie znowu obronę skandynawską. Wariant ze skoczkiem F trzy. Zobaczymy, w jakiej kolejności teraz przeciwnik podejdzie do tematu. Jak zagra D cztery, to byłoby fajnie. Zamiast tego goniec. No to rozwiniemy sobie skoczka. Już mamy trzy figury w grze. Jesteśmy całkiem fajnie ustawieni z tempem. Dosyć szybko zdążyliśmy rozegrać ten początek. Przegonimy gońca. Goniec zwykle cofa się tędy po tej diagonali na pole E dwa prawdopodobnie właśnie tak. To wrzucimy sobie skoczka na B sześć i już jesteśmy gotowi do tego, żeby odbić pionka w centrum. To jest fajne w nowoczesnej skandynawskiej, gdzie zaczynamy przez skoczka F sześć zamiast bić od razu hetmanem na D pięć, że ten hetman nie jest przedwcześnie rozwinięty i nie musimy tracić żadnego tempa, po prostu tego pionka odbijamy sobie tak, jak powinniśmy skoczkiem. Teraz biję jednak hetmanem z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że jestem gotów do zrobienia długiej roszady. Drugi jest taki, że jeżeli przeciwnik będzie mnie cisnął, to hetmanem mogę przejść na pole H pięć i będą się pojawiały bardzo fajne groźby w tej pozycji. Na przykład C cztery, hetman H pięć i po H trzy. I po H trzy wydaje mi się, że nie muszę w ogóle reagować na, na groźbę. Mogę zagrać E pięć i skontratakować w centrum. Jeżeli przeciwnik zbije, biorę skoczkiem, grożę matem. I w dalszych posunięciach będę chciał albo zbić wieżą w centrum, albo pchnąć pionka. O, dobra, dlatego rywal rozwija już gońca w tym momencie. I teraz E pięć jest raczej niemożliwe, bo po prostu stracę pionka. Więc mogę zagrać E sześć, ale wtedy na H trzy już nie mogę, już nie mam tego fajnego ruchu. To jest drobny problem. Więc powiedzmy, że E sześć, H trzy, bicie, bicie to daje przeciwnikowi bardzo dużo tempa. Hetman F pięć.
W sumie to wygląda całkiem nieźle. Idę w E sześć i jestem gotów do zagrania goniec D sześć. W przyszłości może i tak uda mi się zagrać E pięć, jeżeli pozbędę się w jakiś sposób tego gońca. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. H trzy, goniec bije, goniec bije, hetman F pięć to jest jedna opcja. Goniec prawdopodobnie się przesuwa, chyba że przeciwnik chce podejść hetmanem do obrony go, ale to wygląda na zbyt wolne, bo wchodzę skoczkiem do centrum, różne rzeczy się zaczynają dziać. Może to nie jest zbyt wolne. Ok, ruch hetmanem dość zaskakujący. Hetman ustawia się do ataku, chociaż nie ma bezpośredniej groźby jeszcze. Goniec D sześć mi się narzuca. Zagram w ten sposób, bo chcę uzyskać aktywną pozycję. Więc wszystkie figury musimy mieć w grze. Może przeciwnik będzie próbował cisnąć mnie już tak naprawdę ostro pionkami. Jest taka możliwość. Chociaż wydaje mi się, że mam na to póki co odpowiedzi. Jeśli bicie, bicie i pionek na przykład ruszyłby do ataku od razu, to mogę pomyśleć o poświęceniu figury, znaczy figury, o poświęceniu jakości. W zamian za pionka. Ale mój atak y, będzie zbyt wolny, żeby to mogło mieć sens. Zostaję ze skoczkiem i wieżą na dwie wieże i mam tylko pionka przewagi, więc to jest zbyt mała rekompensata. Hetman na E siedem jest też łatwy, na E dwa przepraszam, jest łatwy do atakowania przez wrogie figury, więc raczej nic szczególnego w tym miejscu uzyskać nie mogę. Ok, rywal się wycofuje. Teraz jest możliwa wymiana. Bicie, skoczek. Rywal musi się wymienić i pionki są słabe. Więc wiecie co, spróbujemy tego wariantu. No spodziewam się, że będzie to bicie pionkiem z H. Bicie pionkiem z F bardzo otworzy pozycję wrogiego króla, co może doprowadzić do, do fajnego ataku z mojej strony. Więc wydaje mi się, że przeciwnik nie może zagrać w taki sposób, że byłoby to trochę zbyt śmiałe.
Zatem spodziewam się bicia pionkiem z H, na co będę mógł właśnie zbić. Goniec bije, skoczek G cztery, goniec bije, hetman bije i pionek D cztery wydaje się być zbyt słaby i prawdopodobnie tego pionka będę w stanie zdobyć, przynajmniej jeśli rzeczywiście dojdzie do takiego wariantu. Chyba właśnie z tego powodu rywal zdecydował się na bicie pionkiem z F. Jest to całkiem logiczny pomysł. I w takim wypadku będziemy chcieli poprawić pozycję naszych figur. Tego hetmana trzeba wrzucić do gry. Chciałbym zagrać H sześć, podoba mi się taki pomysł, żeby zagrać H sześć i wrzucić hetmana na E trzy. Ale mam pewną obawę, że jest to też zbyt wolne, bo przeciwnik jeśli cofnie swojego hetmana, to mi to pole zablokuje. Z drugiej strony wtedy już mogę się wymienić, a ale punkt B siedem jest zbyt słaby. Hmm. Więc gdzie tego hetmana w innym wypadku wrzucić? Jeśli wrzucę go przez F pięć, to atak z odsłony i skoczek dołącza do gry, więc nie za bardzo. No jeśli się wymienię, to trochę mu za bardzo pomagam w rozwoju. A może nie. Przesunę sobie hetmana tędy, grożę szachem, grożę zdobiciem pionka. Ten pionek jest słaby, ale do odratowania. No tylko nie chcę mu dawać tego samodzielnego gońca. Wiecie co, zaczniemy od hetman H sześć. Zaczniemy od hetman H sześć i zastanowimy się co dalej. Trochę mi się nie podoba, że z piątej linii ściągam tego hetmana, ale nie widziałem lepszej opcji w tym momencie. Teraz grozimy co najmniej zdobyciem pionka, więc jest git. Grozimy szachem, grozimy zdobyciem pionka w prostej kombinacji. Jeśli jeden z tych planów dojdzie do skutku, to już będzie dobrze. Hmm. Bardzo ciekawa decyzja z biciem pionkiem F i wydaje się, że słuszna. Inaczej przeciwnik traciłby pionka, a tak gra staje się bardziej skomplikowana, więc myślę, że przeciwnik podjął tutaj dobrą decyzję. Nie wiem, czy ze strategicznego, ale na pewno z praktycznego punktu widzenia. Hetman A trzy. Wydaje mi się, że na B trzy byłoby lepiej, bo z atakiem na mojego pionka. Teraz mogę zbić. Goniec bije. I bije w centrum. I myślę, że to jest moment, kiedy muszę na ten wariant pójść. Daje mi to pionka przewagi i będę gotów do wprowadzenia drugiej wieży do gry, co jest bardzo ważne. Ta wieża na H obecnie w ogóle nie gra.
Mogę też powoli. No hetman E dwa cały, hetman D dwa cały czas wrzucać nie mogę, bo jest zbyt dobra kontrola nad punktem D jeden ze strony rywala. No jest nieźle. Grozimy następnemu pionkowi. Dobra, rywal wrzuca swoją wieżę do gry. To my dublujemy wieżę. Ostatnia figura mm, wkracza do rozgrywki nareszcie. Skoczek jest mało mobilny obecnie, e, broni siódmej linii, ale nie można go też łatwo atakować. Więc nie jest źle. Nie jest idealnie oczywiście, ale nie jest źle. No dobrze, jest kontratak. Jest kontratak ze strony rywala. W następnym ruchu nastąpi prawdopodobnie B pięć. Gdzieś tam hetman zaczyna grozić wejściem na ostatnią linię. Więc yy, ten atak rywala w jakiś tam sposób zaczyna stawać się niebezpieczny, ale my też mamy swoje opcje. Po pierwsze, wrzucimy hetmana do gry i teraz grozimy wejściem na trzecią linię. Moglibyście zapytać, co jeśli wieża D jeden, bo ta wieża buduje dosyć duży nacisk na pozycji. Ale jeśli wieża D jeden nastąpi, to po pierwsze mogę zajść sobie hetmanem i jeżeli przeciwnik kontynuuje swój atak, to teraz już nie jest to bezpie- niebezpieczne, bo wymienia się bardzo dużo figur i hetman z gońcem sami mojego hetmana nie, mojego króla nie zamatują. Druga opcja jest taka, że mogę skontrować, grając wieżą do ataku na hetmana. Co zrobię? Jeżeli przeciwnik zbije mojego hetmana, to ja biję jego hetmana. Oj, i przegapiłem taktykę. Hmm. Przegapiłem niestety taktykę. Wchodzi szach, bicie i tracę wieżę, więc nie, nie pójdzie to tak, jak, jak oczekiwałem. Natomiast jeśli hetman by się odsunął, co jest drugim scenariuszem, to daję szacha i wymieniam wszystkie ciężkie figury. To jest mi bardzo na rękę, bardzo upraszcza pozycję, ale niestety wchodzi taktyka, że wieża bije na D dwa. I tutaj no, prawdopodobnie mam przegraną pozycję. Na szczęście przeciwnik zszedł, daję mu w takim razie szacha. Rywal tutaj nie widział taktyki. Wymieniamy jedną wieżę, wymieniamy drugą wieżę. Wchodzimy skoczkiem do centrum, co prawdopodobnie wymusza wymianę lekkich figur.
Jeśli przeciwnik nie chce cierpieć w tej pozycji, to musi wymienić gońca na skoczka. I to daje nam wygraną końcówkę, którą oczywiście trzeba pograć jeszcze precyzyjnie. Natomiast jest to dużo prostsze niż to, co przed chwilą pokazywałem, gdzie przeciwnik właściwie mógł przejść bezpośrednio do wygranej pozycji. Dobrze, rywal odsunął się swoim hetmanem. Będziemy go atakować dalej, korzystając ze słabości ostatniej linii, więc naciskamy na wszystkie jego pionki. Rywal się przesuwa. E, oczywiście logiczna opcja. Będziemy próbowali awansować wolnego pionka. Wydaje się, że jest to najbardziej rozsądny pomysł w obecnej pozycji. Jeśli pójdę do przodu, to rywal prawdopodobnie mm, też pójdzie swoim hetmanem. Więc co tutaj zrobić? Znaczy przede wszystkim dobrze by było odciąć rywalowi możliwości kontry, ale od czego tu zacząć? Pójdźmy po prostu pionkiem. Jeżeli przeciwnik zaatakuje nasze pionki tędy, to my weźmiemy tutaj. Króla zawsze schowamy na A siedem, zagramy B sześć, pion, hetman będzie bronił C siedem i, i powolutku dokulamy się do linii przemiany. Rywal idzie dalej. W takim razie my też idziemy pionkiem do przodu. Rywal idzie znowu do przodu. Hmm, hmm, hmm. Propozycja wymiany hetmanów wydaje się rozsądna. Jak przeciwnik zbije, to ja też biję i nie ma szacha ze strony oponenta. Jeśli nie ma szacha, to się nic złego tutaj nie stanie. Król mógłby stanąć też na B osiem. Aha. Hetman. I to jest groźba mata. Więc to jest dobry moment, żeby zbić. No dobrze, nastąpiło bicie. Szach tędy nie przechodzi, bo kończą się szachy. Szach tędy, tu, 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 tu i szachy się też kończą. Więc idziemy pionkiem do przodu i to daje nam wygraną, jeśli się nie mylę. Ponieważ szachy przeciwnika skończą się, kiedy mój król znajdzie się na polu A siedem.
Więc przeciwnik będzie musiał wykonać nieforsowny ruch, po czym dorobię hetmana i będę miał zbyt dużą przewagę materialną, żeby przeciwnik był w stanie ustać tę pozycję. Analizę możemy sobie zrobić nawet bez silnika, bo kluczowy moment ten partii był... O, jeszcze jeden szach wchodził, którego nie brałem pod uwagę. Jeszcze jeden wchodził szach, którego nie brałem pod uwagę, więc opcji jest więcej. Król D osiem, szach, król D siedem, szach, król E siedem i szachy się kończą. Więc król D osiem, król D siedem, król E siedem i koniec szachów. Mm. To jest opcja, której nie widziałem na pierwszy rzut oka, powinienem ją wziąć pod uwagę. W klasycznej partii oczywiście bym to policzył, bo mogłoby to kosztować mnie wiecznego szacha, ale tutaj wszystko poszło dobrze. No dobra, włączamy sobie analizę. No dobra, jak widzicie, dokładność yy, nie jest jakaś super wysoka, ale w okolicach osiemdziesiąt procent, więc też nie jakoś strasznie. Jeden kluczowy błąd był w tej partii. Tutaj, jak widzicie, silnik pokazuje, że ruch jest, ruch jest niedokładny. Ja z tego co pamiętam analizowałem to posunięcie i wszystko tam było w porządku, ale przyjrzę się temu jeszcze raz, bo, bo gram to od dawna i zawsze mi tutaj pokazuje ten niedokładny ruch, ale wydaje mi się, że kolejność ruchów nie ma tutaj jakiegoś super znaczenia. No i jak widzicie, przeciwnik gra książkowe ruchy, a odzyskujemy tego piona i mamy całkiem ciekawą pozycję. Wygląda na to, że to bicie hetmanem silnikowi się nie podobało. W ogóle z jakiegoś powodu silnik tych moich ruchów nie lubi. Tutaj rozumiem, co było źle. Tutaj nie było dobrze, bo, bo ta idea z pionkiem H trzy chyba nie działała. Przeciwnik może mnie tu zaatakować. No nie, tutaj mogę akurat zagrać E pięć i, i jest wszystko fajnie, bo przeciwnik tego nie może po prostu zbić. Więc bardzo jestem ciekaw, z czego wynika ta według silnika niska, słaba ocena pozycji. Zobaczcie, jak się zmienia termometr w ogóle. Tu jest prawie wygrana pozycja dla białego, a po następnym ruchu już jest zero zero. I to jest kwestia jednego tempa. A co by było takiego super, jakby przeciwnik to zbił? To, to jest naprawdę takie dobre dla białego?
No dobra, bo przeciwnik ma tutaj jakąś kontrę, ale... No i w sumie może poświęcać gońca w odpowiednim momencie. Mogłoby być niebezpiecznie, okej, okej, rozumiem, rozumiem. Natomiast przeciwnik się tutaj ze mną wymienił. Eee, pchnięcie w E pięć. Nie przyszło mi to do głowy. Fajny pomysł, bo jak przeciwnik zbije, to teraz mogę zbić skoczka. Jak przeciwnik zbije, biorę w centrum i pozycja się wyrównuje, co byłoby mi na rękę, otwarcie tego centrum. Ale okej, wycofałem się i rywal powinien wycofać się na B trzy. Już wam mówię dlaczego. Jak przeciwnik się wycofa na B trzy, to wymiana staje się skrajnie niekorzystna, bo punkt B siedem staje się mega słaby. No i ja nie mogę podejść hetmanem na żadne z tych pól. Natomiast jak przeciwnik zagrał na H trzy, to po wymianie mogę już zbić pionka. Zauważcie, że gdyby hetman stał na B trzy, to byłoby to niemożliwe, bo wchodzą tutaj bardzo niebezpieczne motywy. Może jakieś maty za chwilę, albo strata materiału. Rywal zagrał tędy, zdublowanie wież, pionek do przodu i zagrałem hetmanem. No i po tym ruchu, to podczas partii niestety już zauważyłem, trzeba było hetmanem się odsunąć, bo tutaj przeciwnik miał taktykę. Wieża bije. I wydaje się, że obaj wymieniliśmy się po prostu hetmanami. No ale ten goniec, snajper strzela mi tutaj w B siedem i nie mam możliwości obronienia tej wieży. Muszę gońca zbić, po czym następuje strata wieży, jestem bez jakości. Odbijam pionka, oczywiście chwilowo mam pionka przewagi, ale ten pionek jest nie do utrzymania. Ten pionek jest nie do utrzymania, wieże przeciwnika są zbyt aktywne, obie grają po otwartych liniach i pozycja się po prostu sypie. Więc yy, tutaj uratowało mnie to, że przeciwnik źle doliczył wariant, odsunął się po prostu hetmanem, co pozwoliło mi wymienić wszystko. Hmm, chociaż wymiana skoczków według silnika była nietrafionym pomysłem. Ale no, wymieniliśmy te skoczki i wiedziałem, że powinienem to raczej bez większych przeszkód wygrać, po prostu pchając e, pionka. No i tutaj musiało dojść do tego, że przeciwnikowi skończą się szachy. No i w tym momencie skapitulował. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zachęcam Was do zapisywania się na moje lekcje. Kosztują dziewięćdziesiąt złotych za godzinę i można się na nie umówić przez maila, albo na Discordzie, albo na Chesscomie. Gdziekolwiek macie ochotę się do, ze mną skontaktować, tam możecie. Fajne lekcje w miłej atmosferze, można podnieść swój poziom gry, niezależnie od tego, jakie macie cele obecnie. Dziękuję Wam bardzo i widzimy się w jutrzejszym odcinku. Do zobaczenia.